Cześć, z tej strony Edek. Witajcie na kanale firmy Aplauz. Luty już za nami, a więc możemy podsumować najważniejsze wydarzenie ubiegłego miesiąca. Zapraszam. Na początku lutego odbyła się jedna z najważniejszych corocznych imprez branżowych, a mianowicie targi Integrated System Europe w Barcelonie. Na ISE polecieliśmy dość sporą aplauzową ekipą, ponieważ niemal wszystkie marki z naszego dystrybucyjnego portfolio były obecne na targach ze swoimi stoiskami. Sennheiser, Neumann, Merging, QSC, Q-SYS, Alcons, Televic, AV Pro Edge. Wszyscy producenci zaprezentowali przekrój swojej oferty. Jedną z najciekawszych nowości była nowa wersja mikrofonu sufitowego TCC M, którą instaluje się w miejsce panelu sufitowego, czyli frontowy panel mikrofonu jest w tej wersji w kształcie kwadratu. Oprócz tego na stoisku Sennheisera można było zapoznać się bliżej z pierwszym na świecie dwukierunkowym systemem mikrofonów bezprzewodowych wykorzystującym technologię WMAS, czyli Sennheiser Spectera. Szczegółowe relacje ze stoisk naszych marek znajdziecie na YouTube'owych kanałach InfoMusic oraz AV Integracja. Tegoroczne ISE było dla nas bardzo ważne z jeszcze jednego powodu. Na targach podpisaliśmy umowę dystrybucyjną z kolejną topową profesjonalną marką. Do naszego portfolio dołączył Renkus-Heinz. Założona w 1979 roku firma jest uznanym światowym liderem w dziedzinie profesjonalnej technologii głośników najwyższej jakości. Renkus-Heinz jest synonimem dźwięku premium, a systemy tej marki są używane w najbardziej prestiżowych instalacjach na świecie. Także jeśli ktoś z Was potrzebuje instalacyjnego sprzętu klasy high-end, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Z ciekawszych wydarzeń o globalnym znaczeniu, na początku lutego mogliśmy być świadkami 67. gali rozdania nagród Grammy Awards. Z naszego punktu widzenia było to ciekawe ze względu na to, że topowi artyści tacy jak The Weeknd, Shakira, Lady Gaga czy Cynthia Erivo wykorzystali rozwiązania Sennheisera i Neumanna podczas swoich występów. I tak The Weeknd skorzystał z kapsuły MD5235 na mikrofonie SKM 5200 z odbiornikiem EM3732, podobnie jak Lady Gaga. Z kolei Shakira zaśpiewała do kapsuły MM435 na mikrofonach Digital 6000, a Cynthia Erivo wybrała kapsułę Neumanna KK205 na mikrofonach Digital 6000. Wracając jednak na nasze polskie podwórko. W lutym skończyła się prawie 3-miesięczna trasa koncertowa najdroższych słuchawek świata, Sennheiserów HE1 po Polsce. Mogliście je odsłuchać m.in. w sklepach HiFi Pro oraz Audioforum i Denon Storach w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, Łodzi i Katowicach. Słuchawki były też na testach u pana Tomasza Wróblewskiego oraz u Łukasza Kotkowskiego z kanału Technologii. Serdecznie zachęcamy do obejrzenia tych recenzji. Linki znajdziecie w opisie tego materiału. Pod koniec lutego we współpracy z firmą Q-SYS zorganizowaliśmy szkolenie z technologii Q-SYS VisionSuite, a właściwie całego pakietu nowatorskich, interaktywnych rozwiązań z zakresu prezentacji wideo i zaawansowanego trackingu prelegentów podczas wideokonferencji. Jeśli temat jest dla Was interesujący, odezwijcie się do naszego teamu szkoleniowego z prośbą o przeprowadzenie takiego szkolenia. Dane kontaktowe znajdziecie w opisie tego materiału. A jeśli jesteście zainteresowani mikrofonowymi rozwiązaniami Sennheisera dla twórców wideo, to zapraszam Was na targi Ekspozycja, które odbędą się 7-8 marca w Krakowie. Pokażemy na nich najciekawsze rozwiązania niemieckiego producenta, w tym najnowszy dwukanałowy system Sennheiser Profile Wireless. I na tym kończymy nasz lutowy newsletter. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!